Cześć, witam Was z Kamienicy Piłkarza. Często zadajecie mi pytanie, dlaczego Kamienica Piłkarza? Otóż tajemnicą tej nazwy jest to, że ja od 23 lat prowadzę w Warszawie jedne z największych w Polsce komercyjnych, amatorskich rozgrywek piłkarskich dla firm i instytucji oraz osób po prostu, które grają w piłkę. Znam też wielu piłkarzy znanych, siedzą w środowisku piłkarskim od dawna i to jest właśnie takie miejsce, w którym Kamienica Piłkarza, w którym zawodowi piłkarze zamiast tracić pieniądze gdzieś w czasie kariery, mogą je po prostu zainwestować. Ale spokojnie, nie trzeba być zawodowym piłkarzem, żeby kupić u nas mieszkanie. Nasza kamienica jest kamienicą biznesowo, koleżeńsko, przyjacielską, więc każdy może kupić u nas mieszkanie. Zapraszam serdecznie, pozdrawiam, Adam Grzymski.